Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Linda Noskiewicz, Orędzie Boga Ojca.
Umiłowane dzieci, ja jestem zawsze z wami. Nie rozpaczajcie, bo ja jestem Pan Bóg, który was kocha, a wy jesteście moimi ukochanymi stworzeniami. Umiłowane dzieci, podążajcie za mną. Niech wasze wewnętrzne modlitwy wołają do mnie z zadowoleniem i radością. Ufajcie zawsze we mnie, bo to ja daję wam światło i nowe życie przez mojego Syna Chrystusa, który również głęboko was kocha. Dzieci, nie możecie zgłębić głębi naszej miłości do was. Jesteście zbyt mali, aby zrozumieć taką miłość. Moja miłość do was jest niewyczerpana i ja tęsknię za miłością moich dzieci. Umiłowani, nie wahajcie się w waszych modlitwach. Nigdy nie męczcie się mną i waszymi dialogami ze mną. Bo ja jestem waszym Panem Bogiem i Ojcem. Poddajcie się mojej świętej i uwielbionej woli. Ja nie prowadzę moich dzieci na manowce. Daję moim kochanym dzieciom dobre dary, bo jestem waszym niebieskim rodzicem i uśmiecham się, gdy patrzę na moje dzieci. O, cierpiący, nie rozpaczajcie. Widzę waszą wolę i proszę was, abyście byli silni w waszej bojaźni. Zaufajcie mi, Panu Bogu, który kocha was jak nikt inny. Wyprowadzę was z wszelkich ciemności i doprowadzę do światła mojej miłości. Ja jestem miłością. Mój Syn, umiłowany Chrystus, patrzy na was, dzieci tego świata, i płacze za waszymi duszami. Jakże płacze Chrystus w swoim wielkim współczuciu i miłości do was. Nie odrzucajcie mojego ukochanego Syna, Chrystusa, bo On jest powodem, że jesteście wolni. Nie odrzucajcie mojego Syna, o dzieci. To przez Niego żyjecie w życiu wiecznym. On jest moim ukochanym Synem i Jego łzy zalewają całe niebo, kiedy nasze dzieci odmawiają Mu waszej miłości. Piękne i ukochane dzieci, dajcie mi waszą miłość. Kiedy dajecie mi miłość, dajecie miłość Synowi, ponieważ my jesteśmy jednością ze sobą i w pełni cieszymy się, kiedy wypowiadana jest wasza miłość do nas. Umiłowane dzieci, jestem dla was, jak wy jesteście dla mnie. Nie odrzucajcie waszego Pana Boga, który tak was kocha, bo nie wiecie, co was czeka, a wasza siła leży w waszej modlitwie. Ukochane dzieci, nie bójcie się, ale poznajcie i zrozumcie moją wolę wobec was, ukochane dzieci. Dzieci, idźcie po oświetlonej ścieżce, którą mój Syn ukochany wam wyznaczył. Nie zbaczajcie z jego drogi i kochajcie światło życia, które prowadzi was do mnie, jego ukochanego Ojca, który was uwielbia. Dzieci, nie macie powodu do bólu, kiedy mnie kochacie.
Jestem dla was i czekam na wasze wezwanie. Usłyszcie mnie, o dzieci tego świata. Usłyszcie moje wezwanie. Szukam waszych serc, abyście byli zawsze radośni w mojej miłości. Umiłowane dzieci, módlcie się, ponieważ będziecie musieli zwiększyć wasze modlitwy w nie tak odległej przyszłości. Z pewnością człowiek pozna chwałę Boga i wielu z was z całego serca podda się mnie. Wielu zwróci się do mnie z nadzieją i pozna wielkość mojego miłosierdzia i głębię mojego przebaczenia. Przygotujcie się, moje dzieci, i wiedzcie, co ja przyjmuję, a czego nie przyjmuję. Nie chcę letnich, ale w pełni gorliwych. Ja jestem Panem Bogiem, który jest miłością i miłosierdziem i pragnę, aby wszystkie moje dzieci przyszły do mnie teraz. Nie czekajcie, moje dzieci. Nie ociągajcie się. Przynieście swoje serca do mnie i pozwólcie odejść tej światowości. Wchodzicie w wielkie ciemności, gdy czcicie nieprawości świata. Jest wiele takich, które rozpoznajecie, a jednak angażujecie się w nie w pełni, wiedząc, że łamiecie serce Boga, Chrystusa, który umarł za was, aby wylać wielkie miłosierdzie i przebaczenie. Umiłowane dzieci, przestańcie ranić mojego Syna, Chrystusa. Nie zdradzajcie Go. Zaprzestańcie waszych grzechów teraz, dzisiaj, abym mógł czerpać wielką radość z waszej czystości serca. Kochajcie mnie, moje dzieci. Bądźcie wierni i uważni Bogu Ojcu, bo moja miłość do was jest łaską zbawczą. Jest ona dla was i jest wielka. Większa niż możecie sobie wyobrazić. Dołączcie do mnie w moim umiłowanym królestwie, gdzie moi aniołowie oklaskują i wielbią mnie oraz śpiewają pochwały swojemu Ojcu Niebieskiemu, który uśmiecha się do nich. Kochajcie i adorujcie mnie jak moje anioły. Wasza miłość jest dla mnie o wiele ważniejsza. Wierzcie mi, dzieci, kiedy mówię, że jestem z wami. Wierzcie mi, kiedy mówię, że grzechy tego świata zasmucają moje serce. Wierzcie mi, kiedy mówię, że moja cierpliwość się wyczerpuje, nawet jeśli moje miłosierdzie jest zawsze wasze. Boli mnie to wielkie grzeszenie, które ma miejsce w tym świecie. Gdyby nie moje miłosierdzie, ten świat zostałby unicestwiony jednym gorzkim tchnieniem, ale moje dzieci, jesteście dla mnie tak cenni. Moja miłość jest tak wielka dla was i pragnę was w życiu wiecznym ze mną. Jestem waszym zawsze przebaczającym, zawsze miłosiernym Panem Bogiem. Zaufajcie mi, a ja uczynię was zdrowymi. O, umiłowane dzieci, umiłowany Chrystus woła do was. On dał wam światło, gdzie wcześniej nie było żadnego. Chrystus dał ludzkości, całemu temu światu, szansę na życie. Zobaczcie to wyraźnie.
Uwierzcie w to całkowicie. Chrystus zbawia was swoją czystą i najczystszą miłością. Módlcie się, moje dzieci, ja słyszę wasze modlitwy. Módlcie się, moje dzieci, a ja odpowiem na wasze modlitwy. Jestem w samym sercu każdego z was. Usłyszcie moje wezwanie i przyjdźcie do waszego Pana Boga i Ojca, Król wszelkiej chwały czeka na was. Jestem wszechwiedzący i wszechkochający. Jestem miłością i jestem waszym Panem Bogiem, który kocha was, moje ukochane dzieci. O, dzieci, obejmijcie mnie, bo nie wiecie, co przyjdzie i co możecie wycierpieć. Zwróćcie się do mnie, a ja uzdrowię wasze serca z ich nieprawości. Zaproście mnie do waszego życia, a ja z radością będę wam błogosławił, poddajcie się waszej miłości, czerpcie największą radość z waszego zaproszenia. Dzieci, nie bójcie się tego, co nadchodzi. Umiłowane dzieci, kiedy nadejdzie ten czas, będziecie moją gotową armią, napełnioną łaską mojej miłości i siłą ducha, który błogosławi każdego z was. Zaufajcie mi i poznajcie pokój. Mój pokój jest dla was, moje dzieci. Dlatego mówię wam, módlcie się. Módlcie się, moje ukochane dzieci, i nie oddalajcie się ode mnie. Beze mnie będziecie zagubieni. Nie badajcie waszej woli, bo przez nią gorzej zrobicie. Tylko kochajcie mnie, waszego Pana Boga, który tak bardzo was kocha. Nie wątpcie w moją miłość do was. Nie wątpcie, że słyszę wasze modlitwy. Widzę, jak sami znosicie burze i jak zmęczone są moje dzieci. Weźcie moją rękę, dzieci, i uwolnijcie się od ciężaru i poczujcie radość mojej miłości i czułości. Umiłowane dzieci, szatan chodzi wśród was i rozkoszuje się waszymi grzechami. Nie dawajcie mu pokarmu dla jego ciemności. Zamiast tego wzywajcie mojego imienia, a ja będę z wami, wyrwę was z waszych własnych nieprawości i uczynię was czystymi. Umiłowane dzieci, przyjdźcie do mnie teraz. Przyjdźcie do mnie, a poznacie pokój i radość. Módlcie się, moje dzieci, ja słyszę wasze modlitwy. Wzywajcie mnie i poznajcie moją miłość. Modlący się, przygotujcie dalej wasze serca przez modlitwę, bo będziecie pierwszymi wypróbowanymi. Chwała Boża znajduje się w was, gdy się modlicie. Módlcie się, ukochane dzieci. Modlitwa jest silniejsza niż myślicie. Jestem tu, ukochane dzieci, i mówię, módlcie się. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się.